Kazimierz Kiljan, samorządowiec, przewodniczący Rady Powiatu Lubańskiego, dziennikarz, poeta, pisarz. Właśnie nakładem wydawnictwa Poligraf ukazała się jego najnowsza, piąta z kolei powieść zatytułowana Smak Szarlotki.
Moja przygoda z pisarstwem zaczęła się w zasadzie dość późno, bo zadebiutowałem dopiero w dwa tysiące piątym roku zbiorem wierszy, wierszy, które powstały wcześniej, bo któż z nas nie pisał wierszy, prawda, do szuflady, od tak sobie spontanicznie. I w tym pierwszym tomiku pod namową przyjaciół, wydanym w dwa tysiące piątym roku, właśnie zamieściłem swoje starsze wiersze z lat młodości, także te nieco późniejsze. I w ten sposób zaczęła się właśnie moja przygoda z pisarstwem. To wszystko się wiązało z ówczesnym, z ówczesną moją pracą w Ziemi Lubańskiej, gdzie także na łamach tejże gazety z mojej inicjatywy powstał kącik wierszem pisane i tam właśnie publikowaliśmy utwory twórców amatorów, mieszkańców Lubania, okolic, osób, którzy także byli zafascynowani słowem wiązanym. Później na bazie tego kącika wierszem pisane po latach powstał, powstała w Lubaniu przy Miejskim Domu Kultury, którym wówczas zarządzałem, grupa literacka Nurt, która działa do, działa do dzisiaj i skupia około dwudziestu osób. Po tym pierwszym debiutanckim tomiku wierszy powstały następne. W sumie wydałem sześć tomików wierszy, sześć zbiorów. I przyszedł w końcu też taki moment, że poczułem, że wiersz, poezja zaczyna ograniczać mnie nieco, czyli to, co nagromadziłem w sobie przez lata, wrażliwość pewną, jakieś doświadczenia życiowe, no już nie mieszczą się w krótkiej formie literackiej, jakim właśnie jest wiersz. I sięgnąłem właśnie po prozę. Proza daje większe możliwości i jest to taki, taka forma nieco obszerniejsza, która pozwala na, na takie szerszą wypowiedź i, i przekazanie większej dozy, dawki myśli, przeżyć, wrażliwości i spostrzeżeń swoich życiowych. I tak właśnie powstała pierwsza powieść, Zagubieni w czasie. To był mój debiut. Nawiasem mówiąc, troszeczkę sprowokowany książką Katarzyny Grocholi, I niech mi pani Katarzyna wybaczy, jeśli kiedykolwiek to usłyszy, ale jedną z jej powieści, czytając jedną z jej powieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt stron i książki, nie będę wymieniał tytułu, żeby nie uprzedzać Państwa, bo może sięgniecie i sami odniesiecie jakieś doświadczenia własne. Nic się w niej nie działo, kompletnie takie ble, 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 bla, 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 mama z córką, w co się ubrać, jaki makijaż. No i wtedy tak, mówiąc kolokwialnie, wkurzyłem się, mówię, napiszę książkę, w której akcja rozpocznie się od pierwszej strony.
Pierwsza książka autora pod tytułem Zagubieni w czasie to powieść jednego bohatera.
Założyłem sobie dość trudne zadanie na początek swojego pisarstwa, mówiąc w cudzysłowie. Nie jestem megalomanem, proszę mi wybaczyć, że będę czasem używał <laughs> formy pisarz, aczkolwiek jestem po prostu, tak jak Państwo, mieszkańcem Lubania, który ma jakąś pasję, w moim przypadku pisanie. Założyłem sobie bardzo trudne zadanie, że bohaterem książki była jedna osoba. I w tej książce nie znajdziecie Państwo żadnej nazwy własnej, żadnej nazwy geograficznej. Jest jeden bohater, który na skutek splotu zdarzeń zostaje sam na tym świecie i, i zaczyna sobie radzić i cywilizować to, co pozostało po wcześniejszych czasach. Zaczyna żyć, poszukiwać kogoś żyjącego. Nie będę zdradzał finału tej książki. I właśnie między innymi ta trudność sprawiła, że sięgałem po takie różne formy jak dialogi samego z sobą bohatera, żeby nieco urozmaicić, bo sam wiem, że czytając książki bardzo lubię, jak jest troszeczkę dialogów, nie tylko same opisy literackie, a także troszkę akcji. I po tym takim trudnym wyzwaniu, przyjętym dość dobrze przez, przez wielu czytelników, pojawiła się następna książka, Stamtąd się nie wraca. Później był Bukiet Chabrów w Galerii Uczuć i ostatnio najnowsza książka, która okazała się w czerwcu tego roku.
Najnowsza powieść Kazimierza Kiljana to krajowy i międzynarodowy debiut pisarza.
Tamte powieści, w sumie było ich łącznie pięć, były wydawane w takim sygnalnym, pilotażowym nakładzie niewielkim, kilkuset, kilkaset sztuk w nakładzie, po to, aby sprawdzić siebie jako osobę piszącą, czy, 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 czy trafiam do czytelnika, czy, czy budzę zainteresowanie. Okazało się, że zostały te, te pierwsze książki bardzo dobrze przyjęte i w tej chwili Już i wznawiając, i wydając nowe, wychodzę na szeroki rynek czytelniczy, krajowy, a także wydawnictwa obiecują tłumaczenia na języki obce, a więc ruszam, proszę Państwa, w kierunku kariery takiej ogólnopolskiej już na pewno, prawda, a także zagranicznej. Jak ona się skończy, to jest zupełnie inny temat. Na razie książka się sprzedaje, jedna i druga, bowiem także raz ze smakiem szarlotki ukazało się, ukazała się książka w Galerii Uczuć, także w tym nakładzie, nakładzie profesjonalnym i, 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 i z niewielkim opóźnieniem, bo też miała ukazać się w czerwcu kolejna trzecia książka Bukiet Chabrów. Ukaże się z końcem lipca, początkiem sierpnia. W tej chwili jest finalizowana i będziecie Państwo mogli sięgnąć do tej literatury. To, co już do mnie dociera w tej chwili, nawet tu w bibliotece, w której dzisiaj gościmy i dziękujemy za możliwość spotkania się właśnie w jednej z, z filii Biblioteki Miejskiej w Lubaniu. Książka ma swoich czytelników i nawet z tego, co wiem, jest dystrybuowana spod lady, w cudzysłowie, prawda, czyli, czyli ma swoich czytelników i myślę, że także spodoba się i Państwu, którzy jeszcze te, tych, tej książki nie widzieli, nie czytali. W naszej księgarni jest już dostępna i, i, i jeśli można, to, to jest, to jest książka na wakacje, typowa. Moje powieści charakteryzują się tym, że wszystkie, wszystkie oscylują wokół Lubania, że zawsze jest wątek lubański, że, że albo bohaterowie mieszkali, albo mieszkają w Lubaniu, aczkolwiek akcja przenosi się w głąb kraju i rozgrywa się w jednym przypadku we Wrocławiu, w drugim w Świnoujściu i Krakowie, w trzecim w Lublinie, a ostatnia także przenosi się poza granice naszego kraju, poza ocean, a także do Nowego Jorku. To jest taka cecha wspólna książek. Staram się w swoich wydawnictwach promować miasto, które, które lubię, które kocham, podobnie jak miejsce mojego urodzenia, czyli Wrocław. Zawsze się znajduje na łamach takiej książki. No i mała miejscowość pod Lubaniem, Kościelnik, w której dorastałem, w której, w której według mnie nabywałem tą właśnie wrażliwość dzisiaj literacką, która właśnie, którą doznawałem tam od lat dzieciństwa, wśród, żyjąc, mieszkając wśród wspaniałych ludzi uwikłanych w ciężką pracę, prawda, na roli, na wsi nie jest łatwo żyć. I, i tam poznawałem prawidła życia i, i także ludzi i przyrody. To wszystko zaprocentowało tym, że gdzieś tam zakiełkowała we mnie jakaś taka nietuzinkowa wyobraźnia, jak mówią Korektorzy moich książek, bo wydawnictwa, proszę Państwa, w tej chwili to gwarantują także takich redaktorów książek, którzy przeglądają je pod względem takim warsztatowym, formalnym. W przypadku tej książki i wydawnictwo Poligraf to korektorami są poloniści z Ossolineum, a więc niebagatela. I, i, i z ich strony pozytywne uwagi, recenzje naprawdę są budujące. Aczkolwiek jestem, mówię, skromnie patrzę na to, co robię, a robię to dlatego, że jest to, stało się to moją pasją teraz, kiedy już jestem poza życiem zawodowym nieco, aczkolwiek społecznie się udzielam ciągle. Mam dużo czasu i, i, i staram się ten swój czas pożytkować w formie właśnie literackiej, twórczej, twórczej. I, i jeśli można, to zachęcam Państwa do sięgnięcia po, po moje książki teraz latem, w czasie urlopów, a już szczególnie pewnie jesienią, kiedy wieczory są długie i można przy kawce popołudniami poczytać książki, które są to powieści obyczajowe z wątkiem lirycznym, miłosnym. Są także wątki sensacyjne i także cechą wspólną jest, tych książek jest to, że zawsze jest troszeczkę metafizyki, a więc zdarzeń z pogranicza światów rzeczywistego z nierzeczywistym, tym duchowym, który, proszę mi wierzyć, otacza nas każdego dnia i warto mieć tego świadomość. Zapraszam serdecznie.
Kazimierz Kiljan pracuje już nad kolejną książką, która najprawdopodobniej ukaże się na przełomie roku dwa tysiące czternastego i dwa tysiące piętnastego.